Dlaczego sto kilokalorii to nie zawsze sto kilokalorii? Gdybyś miał do wyboru sto kilokalorii z pączka i sto kilokalorii z piersi z kurczaka, to twoja waga, mimo że bilans jest matematyczny taki sam, nie zareagowałaby jednakowo. Dlaczego? Ponieważ twój organizm musi zapłacić energią za samo strawienie tego, co zjadłeś. To zjawisko nazywamy efektem termicznym pożywienia. Jeśli zrozumiesz, jak wybierać paliwo, zaczniesz spalać kalorie samym siedzeniem przy stole. Przestań liczyć tylko to, co wkładasz do ust, ale zacznij liczyć, ile ciało zużywa energii na obróbkę twojego posiłku. Efekt termiczny pożywienia to nic innego jak koszt metaboliczny trawienia, wchłaniania i dystrybucji składników odżywczych. Ale tutaj pojawia się zasadnicza różnica między makroskładnikami. Tłuszcze mają najniższy koszt termiczny, do trzech procent. Węglowodany to około pięciu do dziesięciu procent. Ale prawdziwym królem jest białko. Organizm potrzebuje od dwudziestu do trzydziestu procent energii zawartej w białku tylko po to, by je strawić. W praktyce oznacza to, że jeśli zjesz tysiąc kalorii z białka, to twój organizm realnie zobaczy siedemset, ponieważ trzysta spali w procesie termogenezy poposiłkowej. To jakbyś dostał trzydzieści procent zniżki na każdą kalorię z kurczaka, ryby czy twarogu. Podstawowym błędem większości diet odchudzających jest skupienie się na ilości jedzenia z jednoczesnym ignorowaniem jakości i ich struktury. Wybierając produkty wysoko przetworzone, białe pieczywo, gotowe dania, słodycze, drastycznie obniżasz swój efekt termiczny. Te produkty są wstępnie strawione przez maszyny w fabryce, dlatego twój żołądek nie musi wkładać żadnego wysiłku w ich rozkład. Efekt: twój metabolizm zwalnia. Czujesz głód szybciej, bo szybki skok insuliny wycina cukier z krwi. Dieta z niską zawartością białka podczas redukcji to sabotaż własnych efektów i prosty sposób na utratę mięśni zamiast tłuszczu. Aby maksymalnie wykorzystać efekt termiczny pożywienia, wprowadź trzy zmiany. Po pierwsze, białko w każdym posiłku, nie tylko przy obiedzie. Jajka na śniadanie, twaróg czy odżywka w przekąsce, mięso lub strączki na kolację. Celuj minimum jeden przecinek sześć do dwóch gram białka na kilogram masy ciała. Po drugie, postaw na żywność o niskim stopniu przetworzenia. Wybieraj całe ziarna zamiast mąki, surowe warzywa zamiast gotowanych papek. Zmuś swój układ pokarmowy do ciężkiej pracy. Po trzecie, uważaj na płynne kalorie. Koktajle trawią się znacznie szybciej niż stałe posiłki, co obniża efekt termiczny. Gryzienie i żucie to twój pierwszy etap spalania tłuszczu. Twoja kuchnia to twoje laboratorium metaboliczne. Wybierając odpowiednie makroskładniki, możesz podnieść spalanie o dwieście kalorii bez minuty dodatkowego ruchu. To czysta fizjologia, którą możesz wykorzystać na swoją korzyść już od następnego posiłku. Chcesz wiedzieć, jakie produkty mają najwyższy poziom sytości i jednocześnie najwyższy efekt termiczny pożywienia? Umów się ze mną na konsultację.